Nowy pojazd, trzecia era, flanka zachodnie przymierze, czołg ciężki MBT-80. Ok. A my pojedźmy sobie jeszcze jedną bitewkę. <clears throat> Dwa burzaki sykną na jakieś ewentualnie tutaj lighty, bo to Alfa 680 wtedy. Dwa APCR-ki z tą mniejszą penetracją i 50 z tą większą, bo tu mówię w bok to czy w jakiegoś lighta, czy te medy ciężkie od boku nie ma problemu, ale frontalnie nawet te 680 nie jest gwarancją penetracji, nie? Przebicia. Żeby było jak na molocie, czy na obiekcie 292, gdzie tam te same działa siedzą, bo mamy tam aż penetracji 900, także to wtedy zmienia postać rzeczy, nie? I burząca jako są drugie. Trzecich pocisków nie ma. Maszynka spoko. Za 4000 golda jest spoko, fajnie się można pobawić. <clears throat> Chyba gdzieś tutaj, bo tutaj mamy spotkanie. Jest Vision oczywiście. O, jest dużo obiektów 292. O Jezus Maria. Raz, dwa, trzy, cztery sztuki, u nas tylko dwie, no. Są też pojazdy z rakietami, te lighty na pewno. Wiesel również. <clears throat> Na razie nikogo nie widzę. Mhm. O tak. Szybki wiesiek można powiedzieć. Tak na Wiedźmie można powiedzieć, ten Wiesel. <clears throat> Sobie stanę w krzaczku.
To light. Okay. Miałem szybkie pociski akurat. A to te kurde, te w Plutonie, nie? No to już zwykły pocisk nie wszedł. Z większą penetracją tego obiekta również nie wszedł. 603, ładnie polosowało. Nie zdążę. Musimy sobie stać za krzaczkiem, póki nie będę miał spota, bądź nie będą wiedzieli, skąd strzelam, to jest True Vision, także nawet czołgi ciężkie można zamaskować. <clears throat> No ja spokojnie, to nie będę kurczę jechał. Dużo tych obiektów 2,92, penetracja 900, potężna alfa, tak jak na molocie. Myślałem, że to czołg, ale nie. Wiesiek chyba jechał. Bądź Wiedźmin, ten Wiesel. Także tego sobie przechrzciłem, można powiedzieć. Wiesel, no Wiesel to niszczarka z rakietami, nie? Jedyny mój pojazd z rakietami to tylko mam jednego lighta na drugiej erze, gdzie mam 4 rakiety. Kurde. Co mnie Aha. Aha. No come on. Naprawdę. To podjechał, wywalił, skończył i ucieczka, nie? Kurde, to dopiero jazda. Nie wiem, gdzie on jest w ogóle. Nie mam pojęcia. To jest dziwne miejsce, bo... O nie. Aaaa! No skurnia! Mamy ponad 700 metrów, nie? Dostał. A ten Wiesiek mnie świeci niestety. <clears throat> No cholera jasna, no. I znowu podjechał, zniszczył i tyle go widzieli, nie? Weź to traf.
Ja. Kurde. Pierun jeden, no. Przegrywamy. Aj. No i właśnie, kurnia. Przyjechał i... Kurde, zaraz zbiorę. No właśnie. Cholerny tutaj lajciarz. Szybkie to jest, kurde, bardzo szybkie, małe. Ała. Dobra, widzę go. Zaraz spawarkę będę mu uruchomić. A, już nie ma go, dobra. Nie ma tego wieśka, elegancko, 5 na 5. Na spokojnie. Tu zaniszczarka. A, obiekt. <clears throat> Kurde. O nie, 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 nie. Na szczęście nie trafił. Dobrze, na mnie się nie skupił. Potężne tutaj działo. Penetracja 900. Alfa bardzo duża. Oho. Niego chyba dostałem. Muszę się przestawić. <clears throat> Żeby od tamtego nie dostać, nie? No, jest po mnie, nie? Jest po mnie niestety. Magazyn. Klejka. Wytrzymaj. Brawo! Ale kurczę, odbiłem to od niego jeszcze. On tam na końcu stoi, nie? Kurde, super. 7000 uszkodzeń. No ładnie, ładnie, ale tutaj... O, spawarka. Chociaż trochę HP jest. Aaaa! Szkoda. <coughs> Wiem, gdzie jest. No, będzie ciężko z tym molotem. Oj, będzie piekielnie ciężko. On mnie na strzała ma. Tu mam meda koło siebie. Niech strzeli. Na spokojnie trzeba poczekać, bo on mnie zgasi. On mnie zgasi, nawet wieżę bez żadnego problemu. 900 penetracji. Tak jak 292, nie? Obiekt. Bez żadnego problemu mnie zgasi. Mhm. Ajajaj, szkoda. Szkoda. No mówię, że nawet wieżę mnie bez problemu zgasi, nie? Ale chyba bułę mu sprzedałem. No to jest Imolo 292. Mega groźne pojazdy. Szkoda, że tego nie przetrwałem. Dużo nie brakło, ale 7000 uszkodzeń. Także myślę, że jest całkiem nieźle. Trzecia klasa.
Mój nowy pojazd z trzeciej ery MBT-80.